Drodzy Państwo, ostatnio z dwóch różnych źródeł dotarły do mnie części, gdzie użytkownicy próbowali zamodelować gięte, gięcie prętów. Obo, oba te modele, które otrzymałem do względu, były robione przy, przy pomocy modułu do blachowego. No i przy, przy zastosowaniu tego typu podejścia użytkownicy zawsze napotykali gdzieś jakiś po drodze problem, gdzie nie można było tego pręta odpowiednio zamodelować i potem rozwinąć. Zapytano mnie, jak można by sobie z tym poradzić. No, rozwiązanie może być bardzo proste. Zaczynam od zamodelowania pręta. Pręt w postaci rozwiniętej ma na przykład taką postać. W jaki sposób możemy go giąć? Wcale nie musimy sięgać po środowisko konstrukcji blachowej. Wystarczy, że skorzystamy z narzędzi takich jak część, część gięcia, która pozwala Państwu zagiąć po prostu w dowolnym kierunku Waszą konstrukcję. Na przykład, gdybyśmy chcieli dodać jeszcze jedno gięcie do naszego modelu, tworzę nowy szkic. Muszę narysować nową linię gięcia. Załóżmy, że będzie ona równoległa do końca mojego elementu. Odległość możemy zdefiniować sobie dokładnie, jak, gdzie ma być znajdować to linia gięcia. Kończę szkic i w poleceniu zmień część gięcia mamy narzędzie, które pozwala nam po wskazaniu naszego elementu w odpowiedni sposób zagiąć naszą bryłę. Możemy zdefiniować sami kierunki gięcia, czy element ma być gięty w jedną stronę, czy w drugą, lub też strony naszego zagięcia. Określamy też promień oraz kąt, pod jakim ma być zagięty nasz element. Mamy też możliwość definiowania to za pomocą promień, długość łuku, długość łuku i kąt. W ten sposób nasz element zostaje automatycznie zagięty. Ktoś się zapyta, no w jaki sposób teraz uzyskamy rozwinięcie tego naszego pręta? No rozwinięcie uzyskujemy w bardzo prosty sposób, cofając koniec naszej części na początek lub na koniec. Ktoś może powiedzieć, no a co by było, gdybyśmy chcieli zamodelować pręt o przekroju okrągłym? A metoda gięcia akurat w takim przypadku może sprawiać troszeczkę trudności, ale proszę pamiętać, że jeżeli mamy przekrój naszego, jeżeli nasz przekrój naszego pręta jest prostokątny, to jeżeli zastosujemy zaokrąglenie o promieniu równym połowie długości boku, uzyskamy pręt o przekroju okrągłym. Żeby ułatwić nam przełączanie się między dwiema prezentacjami, możemy dalej skorzystać na przykład z funkcji tworzenia iPartu. Utworzymy sobie dwa iParty, w których będziemy włączać lub wyłączać po prostu odpowiednie elementy Wstawię drugi wiersz. W drugim wierszu będziemy mieli polecenie wyłącz, które będzie informowało, że element ma być wyłączony w drugim przypadku. I po chwili została założona tabela, gdzie możemy w szybki sposób dokonać rozwinięcia lub zwinięcia po prostu naszego pręta. Co więcej, dzięki zastosowaniu tabeli możemy później wykorzystać tą funkcjonalność przy tworzeniu dokumentacji. Jeżeli stworzymy rzut bazowy z naszego pręta, może zrobimy jakiś rzut izometryczny, żeby było odpowiednio go widać, na przykład w takiej postaci będzie element zagięty. Natomiast gdybyśmy chcieli też rozwinięcie wstawić, tworzę nowy rzut bazowy. Stan modelu wybieram na ten drugi, czyli rozwinięty. Proszę zobaczcie, automatycznie nasz element już jest podpięty. Wybieramy tylko odpowiednią skalę, widok ustawmy sobie może na taki i automatycznie mamy nasz pręt już w tej chwili w postaci rozwiniętej narysowany. Mam nadzieję, że ta prosta metoda ułatwi Państwu modelowanie prętów giętych. Dziękuję za uwagę.